I mili Państwo, w tym momencie bardzo serdecznie poprosilibyśmy wszystkie panienki, jakie znajdują się na tej sali, ażeby przyszły na środek i żeby utworzyły duże kółeczko, a w kółeczko oczywiście do środka zapraszamy panią młodą z welonikiem. I zasady są oczywiście proste, tak? Jak muzyka przestaje grać, pani młoda rzuca welonik za siebie, no i ta szczęśliwa, ta szczęśliwa, która złapie, oczywiście będzie nową panią młodą. I rzucamy, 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 rzucamy. Ale panie, to musimy powtórkę zrobić, no nie może tak być, no. Oszukały, tak? Pani młoda rzuca do góry, tak troszeczkę wyżej, a panie oczywiście próbują złapać, a nie tak, że każda się odwraca. To jeszcze raz. I rzucamy, rzucamy, rzucamy. Jest, jest, jest. Mamy nową panią młodą. Zapinamy, zakładamy jej welonik, a w tym czasie już szykują się kawalerowie. Już, za, już szykują się kawalerowie, ustawiają się w kółeczko. No, zapraszamy wszystkich kawalerów, zapraszamy. Marek będzie miał tutaj ciężkie zadanie. Także panowie, zasada taka sama jak u pań. Robicie kółeczko wokół pana młodego. Jak muzyka przestaje grać, pan młody rzuca za siebie krawacik, tak? I panowie oczywiście łapią. I rzucamy, rzucamy, rzucamy. Jest, jest, oczywiście, jest, jest. Panie młody, zapnij, zapnij, załóż proszę krawacik. Mareczko, do mikrofonu głośno, wyraźnie, żeby było słychać. Zamknij się.
Mareczku, jeżeli masz problem, to pomogę ci troszeczkę, dobrze? Wystarczy, żebyś tylko powtarzał tekst, który będę ci podpowiadał, ok? Zgadzasz się, Marek?
Dobrze, dobrze.
No to powtarzaj głośno, wyraźnie. Ja Walenty, ciut obcięty, ani ładny, ni bogaty,
Ja Walenty. Ciut obcięty. Ani ładny, nie bogaty.
bez sauny i bez chaty,
Bez sauny, ale z chatą.
nieszkolony bez zawodu,
Szkolony z zawodem.
alkoholik już od młodu,
Cały czas.
leń ze mnie jest prawdziwy,
Ale w pracy też.
charakterek opryskliwy.
Też.
Ty, Agato, nie patrz na to,
Ty, Gosiu, nie patrz na to.
ty się ze mną ożeń. Śmiało, Marku, śmiało. Ty się ze mną ożeń, bo mam w portkach dobry korzeń.
Ty się ze mną ożeń. To musisz sprawdzić.
Czy to dobrze, czy to źle?
Czy to dobrze, czy to źle?
Ja za żonkę ciebie chcę.
Ja za żonkę ciebie chcę.
I poprosimy, poprosimy Małgosię, żeby odpowiedziała Mareczkowi. Oczywiście, Małgosiu, podpowiem ci tekścik, wystarczy, żebyś powtarzała, dobrze? Tylko głośno i wyraźnie. Ja, Małgosia, piegowata, zezowata, śmiało, śmiało,
Ja Małgosia. Piegowata, zezowata.
nie mam ojca ani brata, nie mam siostry ani matki, wychowana przez sąsiadki,
Nie mam ojca ani brata. Nie mam siostry ani matki. Wychowana przez sąsiadki.
lubię wypić, poflirtować,
Lubię tylko wypić.
grzesznym ciałem pohandlować. Śmiało powtarzamy. Liczyć kasę, nie pracować,
O, liczyć kasę, nie pracować.
za chłopcami w świat wędrować.
O tak, za chłopcami świat wędrować.
Godzę się tego Mareczka
Godzę się.
wziąć za męża swojego,
Wziąć za męża swojego.
bo potrzebuje korzenia jego.
Bo potrzebuję jego pieniędzy.
Maruś, czy to dobrze, czy to źle?
Czy to dobrze, czy to źle?
Ja za męża ciebie chcę.
Ja za męża ciebie chcę.
Ja się zgadzam.